Witam serdecznie wszystkie koziorożce. Ja już się nie mogę doczekać wiosny. Jestem szczęśliwa, że już mamy marzec. No i dwudziestego pierwszego marca będziemy mieć wiosnę. Hello, jak ślicznie. Nareszcie już coś zacznie kwitnąć, będziemy się cieszyć. No oczywiście chciałabym być w tych ciepłych krajach albo w stanie ciepłym, bo u mnie za oknem jest bardzo zimno i dużo śniegu. Więc trzeciego marca mamy Jowisza, który jest w trygonie z Uranem, a piątego marca mamy pełnię Księżyca, która jest um, w Panience. No i tutaj mamy niechciane intencje. Wyciągamy kartę różkę, zapalamy małą świeczunię i wymieniamy to, co byśmy, czego nie chcemy mieć w życiu. Niedobrych przyjaciół, niedobrych znajomości, fałszywych przyjaciół, negatywnych aspektów w życiu, myśli, jakie mamy wewnątrz niedobre, nieprzyjemne, czy nawet sytuacje i różne inne aspekty negatywne. Wymieniamy to po kolei i oczywiście czytamy to głośno, jeżeli to jest możliwe. A na końcu palimy, a popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat nad tym zaczną pracować. Wyzbyć się tego dziadostwa. Po co to? Po co to nosić ze sobą albo mieć takich w życiu? No i oczywiście Merkury jest w Rybkach dwunastego marca, a czternastego marca Saturn zaczyna drogę wsteczną w Strzelcu i będzie aż w tej drodze wstecznej do czternastego czerwca. No i tutaj muszę dodać, że Saturn jak jest w drodze wstecznej, to każe nam zrea- zreewaluować, że tak powiem, nasze sytuacje w życiu, naszą stronę duchową w życiu zewnętrznym i wewnętrznym. Sytuacje mogą być takie, że nosimy się z czymś dość długo i nie chcemy podjąć decyzji, bo się boimy. Trzymamy jakieś po prostu nawet i sekrety, że tak powiem, które nie chcemy, żeby się ujawniły. I one w tym czasie mogą po prostu wyjść i nie będzie to zbyt przyjemne, więc lepiej to zrobić samemu i przemyśleć to wszystko i po prostu zadecydować. No bo ci, którzy mają właśnie Saturna na swoim wykresie urodzeniowym albo nawet i Strzelca, może to dotknąć bardzo. I jeżeli nie chcecie tego zrobić sami, to wszechświat i życie za was to po prostu zrobi i wtedy pobierzecie lekcję życia i to może być z niezbyt wesołymi skutkami, <laughs> że tak powiem. szesnastego marca Uran jest w kwadraturze z Plutem i tutaj mamy niespodzianki. Ale ponieważ Pluto jest planetą raczej ciemniejszą, jak ja to nazywam, to nie wiadomo, <laughs> jakie te niespodzianki będą. Ciężko jest po prostu przewidzieć w tej chwili, ponieważ następnego dnia, siedemnastego, Wenus jest w Byku aż do jedenastego kwietnia i tutaj mogą właśnie, a Wenus z kolei jest planetą pieniędzy, planetą miłości, nowych znajomości, nowej miłości, nowych związków, czy będzie dotyczyć to związku i może się coś wydać. No i wtedy będzie to niezbyt przyjemne. Może, ale nie musi, bo ciężko jest naprawdę przewidzieć, dlatego że mamy bardzo dużo ładnych planet w tym miesiącu też. No, dwudziestego mamy nów Księżyca w Rybkach i dwudziestego też Słońce jest a, w Baranie. Aż do dwudziestego kwietnia. Także nów Księżyca mamy piękny, bo jest połączony z, ze Słońcem w Baranie. Merkury jest też w Baranie aż do czternastego kwietnia, a Mars jest w Byku aż do jedenastego maja i to nastąpi trzydziestego pierwszego marca. Także to tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i planety. No i oczywiście ja Wam już przygotowałam pierwszą, a, pierwsze cztery karty są na cały miesiąc, a dwie dodatkowe są na pełnię księżyca, także nie będę robić oddzielnej pełni księżyca. Pierwszą Waszą kartą, drogie koziorożce, <clears throat> przepraszam, jest dziesiątka monet. I ona Ci mówi, możesz dostać propozycję małżeństwa albo zaręczyn. I to będzie bardzo pozytywny okres dla Ciebie. Będziesz bardzo z tego zadowolony.
drogi koziorożcu. To jest też bogactwo, obfitość, no i zyski finansowe. Możesz zostać odbiorcą jakiegoś funduszu lub zostać szczęśliwym graczem na loterii. Także graj w totolotka, bo może to właśnie ci się spełni. Dodatkowe pieniądze nigdy nie zaszkodzą. E, piątka mieczy, ale odwrotnie, jest drugą kartą. I tutaj masz strach <clears throat> i niepewność, jak i krążące niebezpieczeństwo nad kimś tobie po prostu bardzo bliskim. Ostrożność jest tutaj wskazana. To możesz być ty albo osoba z twojego bardzo bliskiego otoczenia. Także bądź ostrożny, bo to są karty ogólnikowe, więc generalne, więc powtarzam, że może się spełnić, a nie musi. Ok? Bo prywatne położenie, rozłożenie karty jest bardziej dokładne i dotyczy tej osoby. A w takim ogólnym rozłożeniu nigdy ciężko jest powiedzieć, czy wszystkie aspekty ci się sprawdzą, czy nie. Niemniej jednak po prostu nadmieniam, że to są generalne, ogólnikowe rozłożenie kart dla koziorożca. I nie wszystkie koziorożce będą przechodzić to samo. Następną jest piątka mieczy, to już pokazywałam, ale odwrotnie. Strach i niepewność. No i to krążące właśnie niebezpieczeństwo. No, następną jest sąd. I tu sąd ci mówi, to jest karta dużych arkan, więc bardzo pozytywna karta. Sprawy urzędowe lub prawne lub jakieś administracyjne będą pozytywnie po prostu załatwione. I jak komuś pożyczyłeś pieniądze, to teraz jest możliwość ich odzyskania. Także bardzo dobrze. Ósemka kielichów, radość i szczęście w życiu prywatnym i zawodowym też. Okalane będzie po prostu sukcesem, bo przeszłość już jest za tobą, zostawiłeś, tak jak tutaj widać. Przeszłość, to co było już zostawiłeś za sobą. Kochankowie, czy zakochani i Królowa Monet to są dwie karty na pełnię księżyca. Więc zakochani, pierwsza karta. Romantyczna miłość na horyzoncie dla ciebie, drogi koziorożcu. A jeżeli już jesteś w związku, to wasza miłość będzie bardziej silna. I możecie się pobrać, jeżeli na przykład żyjecie tylko w związku bez małżeństwa. Więc jest możliwość, że się po prostu pobierzecie. To jest wspaniała miłość pomiędzy dwojga ludźmi. Każdy by sobie takiej życzył. Także ładna karta. Um, Królowa Monet jest drugą kartą na nów księżyca. Otrzymasz od tej kobiety dużą pomoc. To jest bardzo uczciwa i szanowana kobieta i naprawdę ci pomoże. To może być koziorożec, byk i panna, albo jakiś inny znak, który, którego dominującym znakiem na ich wykresach może być właśnie koziorożec, byk czy panna. Także masz naprawdę bardzo ładne karty na, na ten miesiąc. Oprócz tych niebezpieczeństw, o tych, oprócz tej piątki odwrotnej mieczy. No ale miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Tak jak mówię, to jest generalne rozłożenie kart, więc to się może, może tyczyć, a nie musi. No i waszym aniołkiem jest, wzięłam ja? Tak, Krystal. Krystal. I krystal ci mówi, uwierz i miej nadzieję, ponieważ jest coś pozytywnego i nowego na horyzoncie. Coś, czego jeszcze po prostu nie widzisz, mój drogi koziorożcu. Także po złym zawsze jest dobre, mówię. No i oczywiście kartę duszka, waszego przewodnika duchowego. To są karty Sylwii Brown. I duszek ci mówi, nie ma nigdy, nie ma nigdy ciemnych dusz albo złych dusz. Tylko ludzie na ziemi są źli. No i to prawda. Widzisz? Nie ma nigdy złych dusz, tylko ludzie na, na ziemi są źli. No i to by było tyle. Oczywiście ostatnią jest kamyczek.
Skamieniałe drzewo i tak jak mówię, zawsze przypominam, kamyczki proszę oczyszczać. Skamieniałe drzewo jest dla Was na marzec. Oczyszczać je, wrzucić do szklanki z wodą, łyżeczkę niejodowanej soli i wrzucić wszystkie kamyczki, jakie macie, nawet w biżuterii. I najlepiej to zrobić jest w nów księżyca albo w pełnię księżyca. One dają nam to, jakie mają znaczenie, a zawsze nas chronią. Chronią nas jak tarcza od negatywnych zewnętrznych aspektów, jak i w nas samych, które siedzą w nas. Ok? I to jest skamieniałe drzewo. No i stymuluje, elementem jego jest ziemia, astrologicznym znakiem jest byk. Skamieniałe drzewo stymuluje wizję holistyczną na życie. Pomaga osobistym rozwoju czy ewolucji. Daje nam cierpliwość i uporczywość potrzebną do zmierzenia się z problemem. Skamieniałe drzewo. Ok? Także to by było wszystko. I dziękuję za oglądnięcie. Dziękuję moim subskryptom. I jeszcze, jeżeli żeście tego nie zrobili, to proszę mnie zaprenumerować. Jestem z Was bardzo dumna, bo jest coraz więcej polskich e, oglądających mnie widzów, <laughs> że tak to nazwę. I z miłą chęcią czytam Wasze komentarze i z miłą chęcią na nie odpisuję. Także proszę pisać do mnie. No a jeżeli chcecie mieć prywatne rozłożenie kart, to proszę po prostu do mnie napisać. Pod każdym moim wideo jest moja informacja, czyli e-mail i moja strona internetowa. I ja z reguły w ciągu dwóch do trzech dni odpisuję. Taka sesja trwa dwadzieścia do trzydziestu minut i kosztuje dwadzieścia dolarów dla tych, którzy są w Polsce i mieszkają w Polsce, a pięćdziesiąt dolarów dla tych, którzy mieszkają poza granicami Polski i pracują tam. Robię to przez Skype'a, przez telefon, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które tylko Wy i ja możecie oglądać, ale najlepiej mieć jest wtedy a, konto na Google'ach Plus i Gmaila, bo jest o wiele łatwiej to przesłać i oglądać. Ok?
No a takie założenie konta nie kosztuje nic. Także jeżeli zapłacicie, jak zapłacicie, to ja Was wtedy wciągam na listę oczekujących. I jak widzę, że jest uiszczona zapłata, to zaraz się z Wami kontaktuję i dogadujemy resztę. Także to by było tyle. Jeszcze raz dziękuję ślicznie. No i wiosnę mamy, wiosnę w pobliżu. Cieszę się z tego bardzo. Do widzenia. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. I proszę mnie zaprenumerować. Dziękuję.